Jutro również w ramach rozgrzewki będziesz się bawił pompkami. Klasyczne pompki, z tym, że dosyć będą one wolne i głównie będziemy je traktować jako, podobnie jak przysiady z wąskim rozstawem nóg, jako trening oddechowy bardziej bym tutaj się na tym skupił, ponieważ oddech jest fundamentem, jest bardzo potężny. Jeśli synchronizujemy oddech z ruchem, to wówczas zaczynają się dziać świetne rzeczy i zaczynamy powoli odzyskiwać coraz większą wolność ruchową. Także jutro będziemy wykonywać dosyć powolne pompki, o tak jak widzisz. Nie przyspieszam. Nic a nic. Robię wdech, a następnie wydech. Wracając, staram się odpychać ziemię od siebie. Zamiast prostować ramiona, po prostu ją odpycham od siebie. Widzisz, że te pompki nie są super szybkie. I teraz w górnej pozycji pompki, gdy wykonasz już określoną liczbę powtórzeń, przejdziesz sobie po prostu swobodnie do planka i w tej pozycji sobie posiedzisz. Staraj się trzymać plecy prosto, nie wyginając, nie ściągając ich w dół. O, tutaj sobie zobacz z boku, tak jak mam tego planka, nie ściągamy pleców w dół, nie wypinamy do przodu, po prostu prosta linia w miarę i sobie w tej pozycji jutro trochę posiedzisz. Pompki wraz z plankiem.